Czy wiecie, że w Polsce błąd księgowy może kosztować więcej niż pozbawienie kogoś życia? Za nieumyślne spowodowanie śmierci grozi maksymalnie 5 lat więzienia, a za nierzetelne prowadzenie ksiąg nawet 25 lat. Zespół powołany przez premiera Donalda Tuska zaproponował reformy, które mają zmniejszyć represyjność prawa karnego wobec przedsiębiorców. A co znajduje się w tych propozycjach? Ograniczenie nadużywania aresztów tymczasowych, które często stosuje się wobec przedsiębiorców latami, nawet gdy nie ma mocnych dowodów winy. Dekryminalizacja obrotu gospodarczego, czyli zmniejszenie surowości kar dla firm i księgowych za nieumyślne błędy. Zakaz instrumentalnego wszczynania postępowań karno-skarbowych, czyli uniemożliwienie urzędom skarbowym sztucznego przedłużania przedawnienia podatków. Więcej cyfryzacji i uproszczenie procedur, by ograniczyć biurokrację i przyspieszyć załatwianie spraw. Prawnicy zgadzają się, że obecny system jest zbyt restrykcyjny, ale wskazują, że reforma powinna być dobrze przemyślana, a nie wprowadzana na szybko. Czy polskie prawo karne faktycznie blokuje rozwój przedsiębiorczości? A może potrzebne są tylko drobne korekty? Podzielcie się opiniami w komentarzach.